Tego dnia rozbiłem okoniowy bank, a jak do tego doszło, już ci tłumaczę. Wybrałem się na okoniową rzeczkę, założyłem GF1 w kolorze żółtym, podchodzę na spota i oddaję najzwyczajniej pierwszy rzut. Z tego niedowierzania aż się poślizgnąłem, ale spokojnie, wszystko pod kontrolą i już po chwili udaje mi się wyciągnąć pierwszego okonia. No zobaczcie na tego gagatka. Nie jest to jakiś okaz, ale uwierzcie, ryba w świetnej kondycji. Lecimy dalej, nie tracimy czasu, bo już po chwili melduje się następny okoń na kiju. Jak widzicie, ten sam rocznik, mówię do siebie, nie ma opcji, trzeci rzut, trzecia ryba, no a jednak. Jesienne okonie zwiększają intensywność swojego żerowania, jak widzicie na załączonym obrazku. Wiedziałem, że pływa gdzieś tu ławica, więc jest szansa na dużego okonia. Ewidentnie trafiłem w okno żerowania okoni, ławica zlokalizowana, więc nie zmieniałem miejsca do końca sesji. Tutaj wpadł nieco lepszy okoń. Możecie zapytać, Gomullo, dlaczego żółty kolor przynęty? Już wam tłumaczę. Tego dnia woda była troszeczkę trącona, z doświadczenia wiem, że na moich wodach właśnie działają takie jaskrawe kolory, a nie ma nic bardziej jaskrawego niż żółty. Który uwierzcie, że na tej rzece działa na nie jak płachta na byka. Ale pamiętajcie, że każda woda rządzi się własnymi prawami i u każdego może działać zupełnie co innego. Strategiczna zmiana perspektywy, aby oglądało wam się to ciekawiej, a w międzyczasie na końcu zestawu zameldował się taki łobuz. A jeżeli mowa już o zestawie, to w dzisiejszym dniu towarzyszy mi Histar Salomon do 6 gramów oraz Histar Gyu.
Ale zastaw.
Naprawdę uwielbiam takie dni, gdy żerowanie jest bardzo intensywne, no i wpadają takie piękne ryby. Jesienno-zimowym okonie grupują się przy dnie, więc właśnie to miejsce musicie targetować, aby zwiększyć waszą szansę na okonia. Rzeka w miejscu, w którym łowię, ma około 3-4 metry głębokości. Uciąg nie jest duży, mimo tego, że spad jest niedaleko. Postawiłem na główkę jigową 3-gramową i hak numer 6. Wszystko zawiązane na fluorokarbonie 0,20 o długości 70 cm. Pamiętajcie, aby ciężar główki jigowej dobierać adekwatnie do głębokości zbiornika. Działa to tak, że im głębszy zbiornik, tym cięższa główka jigowa. Wypuścić wszystkie złowione okonki, postarałem się i próbowałem dla was zagrać jak najlepsze podwodne wypuszczenie. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jaki kolor GF1 chcielibyście, abym przetestował w następnym vlogu. Trzymajcie się, hej!